Jestem absolwentką klasy psychologiczno-pedagogicznej w Zespole Szkół Mechanicznych imienia Komisji Edukacji Narodowej w Poznaniu. Obecnie jestem studentką drugiego roku pedagogiki przedszkolnej i wczesnoszkolnej na Uniwersytecie imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu. Podczas nauki w liceum uczestniczyłam w warsztatach pisania bajek terapeutycznych, wielokrotnie prowadziłam zajęcia w przedszkolach i klasach podstawowych oraz uczestniczyłam w wyjeździe do ośrodka leczenia uzależnień. Dzięki tej klasie zrozumiałam, że bycie pedagogiem to mój życiowy cel. Więc jeśli jesteś osobą, która nie umie przejść obojętnie obok osoby, która jest potrzebująca, jeśli interesujesz się psychologią lub pedagogiką i chcesz wiedzieć więcej na temat społecznych aspektów życia człowieka, serdecznie zapraszam Cię na Świerkową.
Nazywam się Aleksandra Tyszer i jestem absolwentką klasy psychologiczno-pedagogicznej Zespołu Szkół imienia Komisji Edukacji Narodowej w Poznaniu. Aktualnie studiuję psychologię na Uniwersytecie S W P S w Poznaniu i bardzo chciałabym polecić tą klasę i tą szkołę, w sensie klasę psychologiczno-pedagogiczną w Zespole Szkół K E N, dlatego że Z S K E N to przede wszystkim fantastyczni nauczyciele, którzy zawsze nas wspierali, a poza tym Z S K E N to też bardzo, myślę, myślę, że ta klasa jest bardzo dobrze ułożona i bardzo dużo się na niej dowiedziałam. Dzięki niej też dalej studiuję psychologię, bo wiem, że jest to kierunek, który mnie interesuje. No i dzięki tym zajęciom, które oferuje Z S K E N, miałam możliwość poszerzenia swojej wiedzy. Mieliśmy bardzo dużo zajęć szkolnych, takich, na których poruszyliśmy teorię psychologiczno-pedagogiczną. Mieliśmy też bardzo dużo zajęć praktycznych, które polegały na prowadzeniu różnych zajęć dla przedszkolaków, dla szkół podstawowych. Mieliśmy dużo y, takich warsztatów w szkole, y, które prowadzili różni ludzie, y, różnie związani z psychologią, dzięki czemu mogliśmy poznawać y, różne dziedziny psychologii, różne jej odmiany, y, psychologii, terapii, seksuologii, pedagogiki. Mieliśmy możliwość zadawania różnych pytań. Bardzo często wyjeżdżaliśmy na różne wyjazdy do miejsc związanych z psychologią i pedagogiką. No i bardzo polecam, bardzo polecam tą klasę, bardzo polecam tą szkołę, jeżeli Jesteście zainteresowani jakoś psychologią i pedagogiką, to myślę, że ta klasa jest po prostu idealna właśnie na taki start, żeby zacząć swoją y, przygodę z, z dziedziną psychologii i pedagogiki.
Cześć, jestem Wiktoria i jestem absolwentką Zespołu Szkół Mechanicznych imienia Komisji Edukacji Narodowej w Poznaniu o profilu psychologiczno-pedagogicznym. Aktualnie studiuję na Uniwersytecie Adama Mickiewicza w Poznaniu na kierunku pedagogika ze specjalnością resocjalizacji. W liceum dzięki możliwości pracowania z różnymi grupami wiekowymi, od dzieci do dorosłych, dowiedziałam się, z jaką grupą wiekową chciałabym prowadzić zajęcia w przyszłości jako pedagog. Nauczyłam się również podstaw psychologii i pedagogiki, co ułatwiło mi naukę na studiach, zwłaszcza na pierwszym roku. Zdarzało się, że byłam do przodu z materiałem lub mogłam spojrzeć na problem omawiany na zajęciach z innej strony, co było bardzo cennym i pomocnym doświadczeniem. Z ciekawszych rzeczy miło również wspominam klasowe wyprawy na wykłady w Szkole Wyższej Psychologii Społecznej oraz wycieczkę do ośrodka w Robakowie, gdzie uczyliśmy się o profilaktyce uzależnień. Z perspektywy czasu myślę, że mogę polecić profil psychologiczno-pedagogiczny w szkole na Świerkowej każdemu zainteresowanemu tematami społecznymi i ludzką psychiką.